No cześć kochani, przed chwilą wysiadłem z ósemki koło Biedronki, tam jest dalej ta Biedronka. Nie widać, ale tam też prawie, tam też prawie nie ma ani chipsów, tylko te crunchipsy. One są małe, sto siedemdziesiąt gram za pięć złotych. Hello, naprawdę ochujeli. To wolę top chipsy. Nie dlatego, że są tańsze, ale są lepsze. Właśnie czekam na przystanku na dwadzieścia pięć na Wrocławskiej. Tutaj o, niedaleko skoczył tam, jest Zodiak P S S-u, no nie? O, jakiś piesek sobie hasa, tam sobie idzie. No, jeden przystanek sobie podjadę, bo mi się nie chce kuźwa iść, trochę za daleko, jeszcze zimno. No wiecie, Boże, o mały włos samochód nie pierdolnął psa, ty. A w Białymstoku samochody jeżdżą jak debile. No. Pierwsze, pierwsze, piesi mają pierwszeństwo, a samochody jak, jak downy jeżdżą. No. Dostaliby mandaty, się by oduczyli. No wiecie. No gdzie ten mój P K S, kurwa? Sorry, autobus B K M. Nie będę mówił, co to znaczy. No. No, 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 no. Nie żartuję. A, mm, we wtorek nagram katalog piętnasty aktualny Oriflame'u. No, więc spoko. A katalog Avonowski listopadowy będę nagrywał w listopadzie jakoś tam. Tam jest dużo mega promocji na święta, wiecie o co chodzi. A w katalogu Oriflame będzie czarny weekend, Black Week, wiadomo co to znaczy, no nie? Mhm. Tam też jest dużo mega promocji na święta. Przed świętami faktycznie, no. Przecież od dwa tysiące dwudziestego roku Avon w całej Polsce pozamykał salony. E, jeden tylko działa w Warszawie na Słowicza, Centrum e, Konsultantek? Jak ja to mówię, Centrum Dowodzenia. E, no i fabryka w Garwolinie, największa na świecie, więc Avon ma czym się po, czym pochwalić, no nie? No. Wiecie. Ja jestem w Avon od trzydziestego lipca dwa tysiące czternastego roku. Na dzień dzisiejszy dałem zarobić dla Avonu ponad pięć tysięcy złotych, bo wszystko to obliczyłem. No. No gdzie ten mój kurde autobus? Mm, zaraz powinien być. O, właśnie już odjeżdża z, przysta- z przystanku tam ten, to będzie przy... O, podłużny! O kurwa. Uhu. Dobra, nie będę przeklinać, kochani. O, Mercedes. O, Jezu. Oczywiście mam bilet, kuźwa. Nie, skasuję na jeden przystanek w aplikacji Empay, sorry. A ósemka moja pojechała towarową. Też podłużna, ale... Hmm, s, ym, Sola, Solaris, nie bardzo. O, jedzie mój autobus dwadzieścia pięć. No. Dobra, kochani, to później nagram. Pa!